Hejka, z tej strony Bojlo. Witam Was bardzo serdecznie. Kontynuujemy sobie naszą serię Miłe Historie. Jak widzicie, znowu jesteśmy u Dona, to znaczy znowu. W sumie za pierwszym razem byliśmy u niego w pierwszym odcinku. Powracamy. No i co? No i życie Dona musi się toczyć dalej po wyprowadzce Cassandry z jego córką. Jest tutaj u niego w dalszym ciągu Nina. Także na osłodę życia to przynajmniej troszeczkę z nią poromansujemy. O, troszkę cię nie zawołaj. Niech se tutaj przyjdzie do niej. O nie. Czemu ona już idzie? No nic. Skoro ona idzie, to niech on po prostu się pójdzie umyć i niech idzie spać. Tyle. No dobra, nastał już ranek. Niech ten Don powoli wstaje, bierze się do życia. I co, poszuka może innej pracy, co nie? Słynny kuchmistrz. To by było fajnie, wiecie, to lepsza praca, wiadomo, że to jest w medycynie, ale skoro tak chce, no to niech tak będzie. Dobra, ja bym go wysłała na randkę, tylko nie wiem z kim. Kim on to był? A, z Niną, dobra. Nie, zadzwonię po swatkę, wiecie? Zapłacimy dużo hajsu i może nam skombinuje kogoś fajnego. O, dobra, idzie. Cassandra. <clears throat> Rozwali nam kosz? Świetnie. Po prostu świetnie.
A wiecie co? A może kupmy coś? Kupmy eliksir miłosny. A dajmy 10. Dobra, weź posprzątaj te śmieci, bo to mnie mega drażni. Mężczyzna czy kobieta? Nie no, kobieta. Dobra, dajemy całość. O, zrobimy taki teścik. Najbogatsza... Albo czekajcie, dobra. Nie, teraz zrobimy najbiedniejszą randkę może. A jakby na drugi dzień albo później zrobimy najlepszą. Czekajcie. Najniższa kwota jaka może być. A jakby dać 0? Nie no, nie mogę dać 0. Tak.
Podylewo.
<laughs>
Oh, the dish.
Zobaczymy. No dobra. Wejdźcie do środka może.
Lema.
Dobra, a zobaczmy na jej pragnienia. No takie standardowe. Okej, są na trzecim poziomie. Czesław, spoko. No dobra, no to niech sobie tak, wiecie, pogadają. Jakieś takie standardowe rzeczy na początek. Co by się zapoznali.
No lava. What is it? Ha ha.
Shivan. Uh-huh.
Vodele.
Salaki.
Kobla,
Oh.
Vipiti. Kaseflebe.
Oh,
Morgaza, Vlanena, oh, Labazabu.
Nasib. Seblum. Lita Tablo.
Selebe.
Ishu Olanati.
Zele. Vodele?
Ah, Iblo.
Mutleba. Oh, well, they did it.
Oh, Come on.
<laughs> Habanana Saba. Dorabo. Bla.
Bafala.
No nie, znowu tu przyszła, kurde bela.
Pablo Un. Kablabata. Yeah.
Jay, Ravzin. Oh,
Dobra, skończcie to gadanie. I zrobimy gładka gadka.
Abazal.
Dobra, i może... Aha, nie mogę tutaj na razie z nią zatańczyć, no dobra.
My heart.
Dobra, chłopie, nie oglądaj telewizji.
Oh.
Ale wiecie co? Myślę, że nie było tak źle. W sensie ja się spodziewałam czegoś gorszego. <laughs> No okej, dobra. To było przykre w sumie. No ale to nic, no dobra, no to nara. Pożegnaj się.
Oh, but that.
Dobra, jest ta swatka tutaj jeszcze gdzieś? Nie, nie ma. Muszę znowu po nią zadzwonić. Dobra, no to teraz dzwonimy znowu po swatkę. Usługi. O, on chce coś z nią porobić. Kurde, wiecie co? Zapomniałam, że mogłam przecież użyć tego. Jak to się nazywa? Tego eliksiru miłosnego. Ciekawe, czy by na tamtą to coś podziałało. Albo nie, dobra. To teraz zrobimy próbę taką, że damy tak połowę pieniędzy, a za trzecim razem damy całość. No i zobaczymy. Nie, no znowu powitaj, dobra.
Guamale.
Czekajcie, pierwsze damy wypij. Ciekawe, czy ją byśmy mogli uwieść.
Apple.
Ozovule Abzu.
Dobra, no to zaraz damy tak połowę ceny, tak? Całość jest 5, no to damy takie 2,5. No, takie mniej więcej coś.
Evotinino.
Ah. <laughs> Ah,
Zin.
No dobra.
Kitanosh?
Flamino.
Balakid.
Zobaczmy. Niech sobie podejdą do środeczka. Dobra. I zobaczymy, na jakim oni są poziomie. Tak samo, są na małym poziomie tak naprawdę. Znajomości, w sensie wiecie, o co chodzi. Więc to nie ma znaczenia.
Voila. Dupla blaze.
No jedyne co to ona też ma romansowanie, nie?
Tattoo.
No ale patrzcie, gorzej mi się gada niż tą wcześniejszą. Więc ciekawe.
Have one.
Ooh.
Have one.
Patrzcie, widzicie to? Niby lepiej dopasowani, a nie ma to znaczenia jakiegoś większego. Powiedziałabym, że jeszcze gorzej. Ciekawe to jest. Czyli płacicie hajs w sumie i macie coś gorszego. No w sumie często tak jest, no ale okej. No patrzcie, są na zero, no nie wierzę. O czym oni mają gadać? <laughs>
Wow,
Bravo.
It's summer.
No wow.
If web,
Jivata.
Ya falatare.
Ivana. Uh-huh.
Oh, where
Uh-huh. Ivan Tamara.
Oh, wait.
Uzi Wish, whoosh, it's all like
Kaput, Nabalata, oh, Wagasa.
Hey, boob. Get put the
Yarway. Yarway Ed.
O, jest wagon, to tak jak ja. <laughs>
Everything
Ej, no nie gadajcie, patrzcie się.
Where? Oh no.
Oh.
Niby bardziej dopasowanie, a z nią zbudował jakąś lepszą relację.
Simlam.
Oh,
Ho ho. Jimata.
Nie no, dobra. Będzie porówno, że tak powiem, wyrównane raczej. Chociaż. No i tak mniej niż z tamtą. No i patrzcie, koniec.
It's
Znowu to samo. No dobra. Jest to swatka, czy muszę po nią dzwonić? Nie ma jej, dobra. Więc zadzwonimy po nią. Dobra, ta niech sobie już idzie. Idzie ona? Nie! Pożegnaj się. I zadzwonimy jeszcze raz. Dobra. Dobra, przyszła swatka. Niech on posprząta tą miseczkę i jeszcze te śmieci zrobi. Jak mnie to drażni, ja pierdzielę. Czekajcie. Dobra. Ciekawe, czy by się udało z nią coś porobić.
Ushidamana.
No dobra. No to teraz dajemy całość.
Que voici te belle budada?
Baba Snipa.
Ciech.
No. Oh. Wange. Ula. Zabu. Jiga.
Oh, Blessed.
Wuteru.
Oh, Vladash, Vladash.
Mm. Version. Teddy.
Mm-hmm.
No dobra. Ale patrzcie, już są na 7. Czyli już tak wiecie, lepiej, że tak powiem. Ale mają większą chemię. No dobra. Ale zacznijmy standardowo od pogawędki.
Insote, Ruja leaves some tram. Welcome is Naba Kuvma. Eisnaba.
Fueba. Eposu. Efuele.
Sure.
Nella
Ah.
Telete.
Watu. Ishapa.
Odrzucę go, zgrabna sylwetka, spoko. <laughs>
Sivalova. Tixnala. Holoplau. Ah. Uh-huh.
Baba? Shubab?
The ships. Bastu. Vashtavo. Marstiki. Shadell.
Everybody?
Dobra, dajmy im wolny taniec.
Misa? Gil.
Ciekawe, czy nam na to pozwoli. Zobaczymy. O, o.
Shatu.
Jednak nie. No to nic, trudno. <laughs> Dobra, skończymy to może. No kończcie już to.
Salusu. Huh? Huh? Juvo, Quenze. Durado Maza.
What's happened?
Oh,
Ej, a czekajcie, a jakby mu zrobić tą taką inną szafę? <clears throat> Taką, wiecie, jaką... Która jest jakby... To chyba było w dodatku już osiedlowe życie. Tą, bo jak masz się tą szafę, to może być tylko zauroczenie i już mogą iść się ten tego. Czekajcie, czekajcie, ja to za chwilę wymyślę, moment. Dobra, malutkie przemeblowanie, łóżeczko stoi tak, szafa zrobiona, git. Może nam się uda jeszcze coś więcej na tej randce. Tylko musieliby się w sobie zauroczyć. Dobra, lecimy w takim razie. Dobra, po pierwsze wypij ten swój cały eliksir miłosny. Po drugie...
Oh.
Hey,
Shambla!
Huh?
What do? Isha.
Is
Hmm?
Plenum.
Blinta?
O, zarąbiście. <laughs> Jeszcze mamy dużo czasu, 4 godzinki. Dobra, koniec z tym. Chwilę potańczyli i wystarczy. Ale skoro są już zauroczeni, to może jakiś flirt. Tak myślę, nie wiem, oczaruj dajmy.
Oh, Dragon.
Dobra, coś jeszcze, nie wiem, dajmy uwodź może. Jest na randce z innej, a trzym... O nie, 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 nie. Kurde, kurde, szkoda, szkoda. Dobra, romantycznie. Obejmij. O, spoko. No dobra, a jakiś pocałunek? Może pocałuj dłoń. Że niby taki gentleman, wiecie o co chodzi. A pomasować ją damy radę, czy nie? Zgodzi się? Dobra.
Naga, Goose.
Viva.
No dodajmy jeszcze na chwilę ten wolny taniec.
Give
Mr. Gio.
Kukla.
Dajmy teraz na przykład cmoknij. Ciekawe, czy nam odmówi, czy nie.
Love. Oh.
Oh no.
Movie.
Why?
Zaba. Neste.
Kurde. Szkoda, szkoda.
So.
Avo Zavaga Vodulova.
Viva News.
Zugla.
Dobra, weź, wypij jeszcze ten eliksir miłosny. Może coś jeszcze zwojujesz, a jak nie, to trudno. No dobra. Pomasuj.
Ooh. Ula.
Ah, Nivaga.
Dobra, sprawdźmy, czy da radę. Aha. Chyba nie da rady, ale chyba dlatego, że oni są... Nie są tymi. Nie są najlepszymi przyjaciółmi. Szlaken. Myślałam, że może się uda wcześniej to. Ale chyba nie. No dobra, to nic.
Ah, Wormshook Heavy and a Beefman. Better.
No wstańcie z tego, ja pierdzielę. Nie no, nie wierzę. On woli oglądać TV, spoko.
Dobra, nara, pożegnaj się.
Shazoo.
Patrzcie się, widzicie? Jest w przebieralni, tylko no niestety no nie jesteśmy zaprzyjaźnieni. W sensie, wiecie, nie jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi, szkoda. Myślałam, że to się uda, ale jednak nie. No nic, no to w sumie takie podsumowanie tego wszystkiego, że co, że tak naprawdę najbardziej opłaca się brać za całość, czyli te 5000, bo jak weźmiecie, czy weźmiecie za połowę, czy weźmiecie za najmniejszą kwotę, to w sumie wychodzi na to samo praktycznie. Więc jeżeli ktoś chce mieć fajną randkę, naprawdę taką, zależy mu na tym, no to najlepiej brać tą <laughs> najdroższą ofertę. No i co? No to w sumie to wszystko, myślę. Myślę, że na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. No i co? Jeżeli chcecie śledzić dalsze losy Dona, no to oczywiście zachęcam Was do śledzenia mojego kanału. No i co? Miłego dnia, miłego wieczorka. Cześć!